Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, kto mówi mi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a upadek jego był wielki. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wszystkie Basie obchodzą dzisiaj swoje święto. Jest ciemno, ja widzę tylko jedną Basię, może tu ich jest więcej. Ale wszystkiego wam najlepszego, dziewczyny kochane. Modlimy się dzisiaj za was. Barbara została nazwana patronką dobrej śmierci. I to mnie jakoś dotyka w tym adwencie, bo zobaczcie, co to oznacza. To oznacza, że twój czas się kurczy. Dobrze jest popatrzeć w adwencie, takie postanowienie na dziś, poobserwujcie sobie ludzi w podeszłym wieku, ludzi starszych. Jak chodzi powoli z tą laseczką, jak mu ciężko, jak nie daje rady, jak się zatrzymuje w połowie drogi, wiecie, te wszystkie warto poobserwować, bo każdy z tych ludzi był kiedyś młody, biegał, nosił, nie wiem, cement na ramionach, zasuwał jak wariat, potrafił spać po 3 godziny na dobę, a na drugi dzień iść do pracy jeszcze, nie wiem, uczyć się i tak dalej. Dobrze jest patrzeć na to, że zbliża się moja starość, że mój czas na tej ziemi kurczy się i to, słuchajcie, kurczy się z każdą godziną. Czasu jest coraz mniej. Zegar mój tyka. Adwent jest po to, żeby spojrzeć w wieczność. Żeby sobie przypomnieć, że ja umieram. Chrystus mówi, nie każdy, kto mi mówi, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego. To znaczy, nie każdy, kto pięknie pragnie, dobrze chce, kto tylko fakty się liczą. Fakty to jak ty żyjesz. To jest prawdziwa diagnoza. Adwent jest po to, żeby postawić sobie diagnozę. Nie po to, żeby coś jakoś zmienić, zacząć robić coś nie wiadomo jak dobrego i cudownego. Tylko żeby postawić sobie diagnozę. A diagnozę dobrą postawisz sobie w oparciu o fakty. Nie o to, co ty chcesz, co byś chciał, żeby było, ale o to, jak ty żyjesz. Bo to ukazuje, jakie jest twoje serce. Chrystus mówi, ten, kto wypełnia, ten buduje na skale, na Bogu. A ten, kto nie wypełnia, kto by chciał wypełniać, to nie buduje na razie na Bogu. I kiedy przyjdą wichry, przyjdą te wszystkie rzeczy, na przykład przyjdzie starość, ona będzie weryfikować, jakie jest to moje chrześcijaństwo, czy tam jest miłość. Jest dzisiaj wiele osób starszych, z którymi ich wnuki, ich dzieci nie chcą mieć nic wspólnego. Na Wigilię nie chcą zapraszać. I to jest pewien fakt. A jest wiele osób starszych, które wnuki z radością przychodzą. I to też jest fakt. Bo ludzie z zewnątrz widzą to, czego my nie widzimy. A Bóg widzi jeszcze lepiej. Najlepsze jest ćwiczenie adwentowe sobie zobaczyć fakty, jak ja żyję. Wtedy masz gotową diagnozę. I wtedy wiesz, o co Chrystusa prosić. Czego On chce. Jaka jest Jego wola. Momentalnie zaczynasz słyszeć Jego głos. I nie bój się. Zobaczcie, ten psalm mówi, lepiej pokładać ufność w Panu niż w książętach, niż w ludziach. Ludzie, kiedy zobaczą twoje złe czyny, odwrócą się od ciebie. Momentalnie. Ludzie nie znoszą zła. Oni uciekną. Ale Bóg nie. Bo Bóg ciebie tak kocha, że ty nie możesz zrobić nic, żeby cię przestał kochać. Czyli Bóg nie przestanie być nigdy wierny. I dlatego Bóg ciebie zachęca, żebyś z odwagą zrobił tą diagnozę, bo wtedy usłyszysz, że Zbawiciel w Boże Narodzenie przychodzi właśnie do ciebie. Pośrodku nocy największej ciemności. Przyszedł do pasterzy, do ludzi złych tak naprawdę, odrzuconych przez lud. Nikt nie chciał mieć wspólnego z pasterzami nic.
I im pierwszy Mesjasz się objawił. Jak zrobisz diagnozę dobrą, to tobie się pierwszy Mesjasz objawi. Do ciebie przyjdzie Zbawiciel i tobie ogłosi. Powie ci, oto jest brama Pana, oto jest wejście do miasta świętego, przez nią wejdziesz ty.